Zdrowym być.
A gościem magazynu Zdrowym Być jest Anna Kuna, kierownik działu rehabilitacji Medical Magnus Clinic. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dziś porozmawiamy troszkę o takich prawnych rozwiązaniach w praktyce. Jak można trafić do fizjoterapeuty, kto powinien wydać skierowanie i kto tak naprawdę na końcu decyduje, co się dzieje z pacjentem, Pani Aniu.
W tej chwili od stycznia troszkę się pozmieniało w stosunku do tego, co było do zeszłego roku. W dalszym ciągu skierowanie na zabiegi fizjoterapeutyczne może zlecić lekarz rehabilitacji medycznej i on podaje konkretne zabiegi.
Ale do lekarza rehabilitacji trzeba mieć skierowanie.
Musimy mieć skierowanie tak, bądź od lekarza pierwszego kontaktu, bądź od lekarza innej specjalizacji, czyli jakby tak specjalista wysyła do innego specjalisty. Natomiast skierowanie na zabiegi możemy również otrzymać przez lekarza specjalistę, tak? Czyli ortopedę, neurologa, reumatologa. I tu się troszkę pozmieniało, ponieważ lekarz ma możliwość w dalszym ciągu podania konkretnych zabiegów, natomiast nie musi.
A lekarz pierwszego kontaktu czy może skierować do fizjoterapeuty?
Może, może w dalszym ciągu też, to też jakby tu się nie zmieniło. Natomiast w przypadku lekarza pierwszego kontaktu z punktu widzenia fizjoterapeuty, raczej wówczas staramy się wykorzystywać możliwość, która weszła, tak, jako dodatkowe działanie, czyli konsultacja fizjoterapeutyczna, żeby zweryfikować tak naprawdę, czy te zlecone zabiegi są adekwatne i jakby dobrze dobrane do stanu pacjenta, czy jednak wypadałoby coś jeszcze jednak pozmieniać.
A dopytam, to skierowanie może być raz albo na konsultację, albo na same zabiegi.
Nie, nie ma jakby skierowania na konsultację. Skierowanie jest po prostu na zabiegi fizjoterapeutyczne. Ta konsultacja jest dodatkową jakby procedurą, którą tak my jako fizjoterapeuci po prostu możemy zrealizować. Ona zawsze musi być, jeżeli zabiegi nie będą podane, bądź jeżeli uznamy, że zabiegi, które są zaordynowane przez lekarza, no jednak trzeba by było zmienić, bo na przykład w międzyczasie wystąpiły jakieś dodatkowe choroby współistniejące, które są przeciwwskazaniem do, do zabiegów, bądź gdzieś tak jednak uznamy, że te zabiegi, że mamy coś do dyspozycji, co będzie po prostu dla pacjenta korzystniejsze.
Czyli skierowanie może być albo ogólnie po prostu na zabiegi do fizjoterapeuty, albo lekarz może zlecić konkretne zabiegi.
Tak. Tak, może być po prostu. Może podać konkretne, bądź nie podawać. Jeżeli nie będą podane, to my je musimy jakby, tak, w tym momencie zlecić. My będziemy osobą zlecającą. Natomiast jeżeli one są podane, to one mogą być zaakceptowane bądź w miarę potrzeb y, zmienione. Natomiast one w dalszym ciągu muszą y, być adekwatne do diagnozy, ponieważ jakby tu trzeba pamiętać, że fizjoterapeuta nie diagnozuje. My, my jakby podstawą, tak, dla naszej konsultacji jest diagnoza czy rozpoznanie podane przez lekarza kierującego.
A zdarza się, że często, znaczy inaczej zapytam, czy w ogóle tak jest, że musicie Państwo zrobić pewną korektę, czyli lekarz P O Z-u zleca pewne konkretne zabiegi, a waszym zdaniem pacjentowi lepiej zrobiłyby inne.
Zdarza się.
I co wtedy?
Z To znaczy przeważnie jeżeli wychodzi sytuacja na przykład, że mamy jakieś po prostu konkretne przeciwwskazanie, to tu jakby nie ma problemu. Pacjenci są pod tym względem bardzo y, przygotowani na to, tak? Tu nie jest, jeżeli wytłumaczymy, dlaczego tego nie możemy zrobić, no to wiadomo, że nikt nie chce sobie zaszkodzić. Y, natomiast jeżeli powiedzmy mamy taką konsultację, która jest tą pierwotną, zlecającą, to wiadomo, że jakby no my jesteśmy już osobą wybierającą y, tą drogę y, usprawniania, a nie pacjent. Y, więc jakby tu czasami pacjenci przyzwyczajeni y, do tego, że oni mówili, co chcieli, y, może się spotkać jednak y, z trochę innym zdaniem fizjoterapeuty.
A to zdanie wystarczy, wystarczy powiedzmy porozmawiać z pacjentem i to już może spowodować zmianę w rodzaju zabiegów? Czy, czy trzeba wrócić do lekarza pierwszego kontaktu i skorygować to skierowanie?
I jeżeli jest to skierowanie wystawione przez ortopedę bądź innego specjalistę, ale nie lekarza rehabilitacji, to my mamy możliwość korekty, tak? Czyli zmiany, zmiany tego zabiegu. Jeżeli jest to skierowanie wystawione przez lekarza rehabilitacji, to owszem, my możemy to zrobić, natomiast mm, warunkiem jest jakby nasza konsultacja z lekarzem kierującym, co niestety jest troszkę trudne czasami w rzeczywistości, ponieważ jeżeli jest to lekarz kierujący z, powiedzmy, z danej placówki, no to nie ma problemu, tak? Bo ja ze swoim lekarzem rehabilitacji widzę się codziennie, tak?
Dogadacie się, tak?
I tu nie ma problemu nawet czasowego. Natomiast jeżeli wystawił to lekarz, który jest, załóżmy, nie wiem, raz w miesiącu w jakiejś placówce, no to ja niestety kontaktu z nim yy, za dużego nie mam, tak? I tu jest problem. Natomiast wtedy, no niestety, powinniśmy odesłać pacjenta do lekarza kierującego o zmianę yy, uzasadnioną, tak? Yy, te, konkretnego zabiegu.
No i wydawałoby się, że to taka prosta sprawa, zwyczajne skierowanie do fizjoterapeuty, prawda?
Tak, zgadzam się, ale najważniejsze jest to, że to wszystko można jeszcze zweryfikować, prawda?
Tak.
Ja zapraszam na drugą część naszej rozmowy jutro. Będziemy rozmawiać o zmianie podejścia w ogóle do samej fizjoterapii. A naszym gościem była Anna Kuna, kierownik działu rehabilitacji Medical Magnus Clinic. Dziękujemy.
Pozdrawiam, dziękuję bardzo.